Nowi sąsiedzi. Kiedy pudła zostały przewiezione, wtaszczone do nowego mieszkania i rozpakowane, meble ustawione tam, gdzie zażyczyła sobie mama, przy całkowitym braku sprzeciwu ze strony taty, stanęliśmy w trójkę wieczorem w progu salonu i popatrzyliśmy na to, co od dzisiaj miało być naszym nowym domem. Mama przytuliła się do papy, a ten objął mnie i przygarnął do siebie. Staliśmy tak w bezruchu i milczeniu około pięciu minut. Tylko patrząc. Byłem zmęczony, chciało mi się spać, ale serce z podniecenia waliło jak przy oglądaniu spod kołdry horroru o wampirach. Wreszcie z tego zapatrzenia i zamyślenia wyrwał nas dzwonek do drzwi. Tata wzdrygnął się, jakby strząsał robaka z głowy. Ciekawe, kogo diabli niosą o tej godzinie? Nie diabli, Pankracy, nie diabli! Spojrzałem zaciekawiony w kierunku wejścia i jak się okazało, mama miała rację. Za drzwiami stała para ludzi mniej więcej w wieku moich rodziców, a za nimi... Cześć! Jestem Karolka! Dziewczynka, niewiele niższa ode mnie, wyszła zza pleców kobiety i wyciągnęła do mnie rękę. Poczekaj, kochanie! Mężczyzna stojący obok chwycił ją lekko za ramię. Dłoń Karolki zawisła w powietrzu. Najpierw starsi! Dziewczynka potrząsnęła lekko głową. Burza rudych loków zafalowała jak... jak... jak coś, co właśnie tak faluje w podobnej sytuacji. Dorośli! Westchnęła. Zachichotałem i uścisnąłem jej dłoń. Michasiek jestem, przez eś. Nieźle, uśmiechnęła się. Ja jestem Karolka, normalnie przez K, ale możesz mi mówić Karolka przez specjalne K. A co to za różnica? Niby żadna, ale brzmi zarąbiście. Hamuj się, młoda damo. Kobieta spojrzała na dziewczynkę wzrokiem podobnym do tego, którym raczy mnie mama w chwilach budzenia się bestii. Pan pozwoli, że się przedstawię? Tym razem rękę wyciągnął mężczyzna. Krzysztof Wasilewski jestem, a to moja żona Anna, też Wasilewska. Już mówiłem, Michasiek jestem, przez eś. Karolka parsknęła śmiechem. To chyba nie do ciebie, skarbie, odezwał się zza moich pleców papa i uścisnął wyciągniętą dłoń mężczyzny. W czym mogę pomóc? Bo widzi pan, jesteśmy sąsiadami i jak stara tradycja każe, chcieliśmy się przedstawić i przywitać nowych mieszkańców bloku.
A to prosimy do środka. Jeszcze bałagan, bo przecież dopiero zakończyliśmy wstępne rozkładanie rzeczy, ale już jest przynajmniej gdzie usiąść. Tata przyciągnął mnie lekko do siebie, robiąc miejsce do przejścia w korytarzu dla niespodziewanych gości. A to tylko na chwilkę. Pan Krzysztof dziarsko przekroczył próg, choć próbowała go powstrzymać żona, sycząc niedwuznacznie. Karolka wmaszerowała do środka tuż za nim. Kiedy przechodziła obok, w nozdrza uderzył mnie zapach wiatru i łąki. W głowie zawirowało, a serce zrobiło się jakieś takie ciężkie i zsunęło się w okolice żołądka. Co jest? Czy ja umieram? Zanim znalazłem odpowiedź, głowa uspokoiła się, a serce powróciło na swoje stare miejsce. Może to wynik przemęczenia? Może przeżycia z całego dnia skumulowały się i tak podziałały na organizm? Postanowiłem odpuścić filozoficzne dociekania i zająć się problemem później. Mniej więcej po godzinie, kiedy na naprędce zastawionym stole wylądowała wędlina, jajka w majonezie, jakieś sałatki rybne kupione w pobliskim sklepiku oraz pieczeń i napoje z lodówki państwa Wasilewskich, wydawało się, że wszyscy znają się nie od kilkudziesięciu minut, ale kilkudziesięciu lat, co było dość dziwne w przypadku moim i Karolki. Starsi rozmawiali głośno, wybuchając co i rusz śmiechem, a my bawiliśmy się w moim nowym superanckim pokoju. Nad osiedlem powoli zapadała noc. Otworzyłem oczy i rozejrzałem się wokoło. Coś było nie tak. Coś nie pasowało do codziennego widoku, jaki witał mnie co rano. Dopiero wtedy przypomniałem sobie, że przecież przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania. Przeciągnąłem się i obróciłem na drugi bok. Obok leżała ruda dziewczynka i wpatrywała się we mnie intensywnie. Cześć, mężu, powiedziała i trąciła mnie palcem wskazującym w nos. Zrywałem się jak oparzony. Mężu? Jaki mężu? Co się wczoraj wydarzyło? Czemu nie pamiętam wydarzeń, których skutkiem był ślub z leżącą obok dziewczynką? Jej imię pamiętam. To, że bawiliśmy się doskonale też, ale nigdzie nie znalazłem wspomnień związanych ze ślubem. Odurzono mnie, wymazano pamięć, przeleżałem w śpiączce pół życia po wypadku na deskorolce? Czy my... Wydukałem. Czy ty i ja... No co ty, chłopie? Karolka usiadła na łóżku i popukała się palcem w czoło. Ja, ja sobie robię. Najpierw szkoła, wykształcenie i praca, potem rodzina, dzieci, kredyt na mieszkanie. Poza tym nie dorośliśmy do małżeństwa. No ja to jeszcze, ale ty?
Już miałem się obrazić, ale uznałem, że lepiej będzie nie podważać mojej niedojrzałości, bo jeszcze naprawdę będzie się chciała ze mną hajtnąć. Odetchnąłem z ulgą. Tak minął pierwszy dzień i pierwsza noc w nowym domu. Karolka i ja zostaliśmy przyjaciółmi, podobnie jak nasze rodziny. Zresztą i na pozostałych sąsiadów, którzy powoli zaczęli wprowadzać się na ulicę Radosną, nie było co narzekać. Oprócz pana Leona, samotnego informatyka z klatki obok. Przekonacie się wkrótce o tym sami, bo co nieco o naszym życiu i pewnej wielkiej przygodzie, która była początkiem wielu wielkich przygód, opowiem wam w tej książeczce.